Siemanero Ludki!
Siemanero ludki!
Słuchajcie, mamy dzisiaj z Melą kozacki humorek. Mimo tego, że Mela jest jeszcze przeziębiona, niestety, ale zgodziła się dzisiaj mi pomóc w Toca Boca.
Mhm, zgodziłam.
Bo stwierdziłaś, że...
A, i mamy dzisiaj gościa, pana Jelonka. Przedstaw się, panie Jelonku.
A, to jest nasz, to jest nasz gość specjalny dzisiaj do tego odcinka. On będzie tobie pomagał, będzie cię wspierał w chorobie, tak?
No, tak.
I w grze w Toka. Mela stwierdziła, że musi mi pomóc trochę w tej toce. Mela, ale czemu tak właściwie chcesz mi pomóc w toce, bo sobie nie radzę?
No, tak trochę.
Tak średnio. Ej, słuchajcie, mamy dzisiaj czadowy humor. A czemu mamy czadowy humor? Bo przyszła ogromna paczka. Właściwie to, to nie jest jedna paczka, to jest milion paczek ze sklepu Krasnal.
E, może policzyć?
Może policzyć? Jest ich mnóstwo, chyba będziemy musiały je policzyć. Słuchajcie, jest ich mnóstwo, tam są i nowości, których jeszcze nie ma w sklepach, więc będą ekstra unboxingi jeszcze przed świętami.
No.
I co tam jeszcze mamy? Jeszcze mamy takie rzeczy, że kurczę, no nie mogę, no po prostu są wypasione. Musimy je niedługo pokazać, więc będzie dużo unboxingów. No i co? A dzisiaj gramy w Toka.
Tak.
Pan Jelonek się jakoś, nie wiem, dzisiaj gibie.
Pan Jelonek się gibie. Panie Jelonku, proszę siedzieć grzecznie. Dobra, Mela, co mamy dzisiaj ro- robić w Toka? Coś związanego z tymi paczkami, które przyszły ze sklepu Krasnal.
Może, może zrobimy dzisiaj y, krasnala.
Krasnala? Czy sklep Krasnal?
Sklep Krasnal lub Toca Boca.
No, też tak pomyślałam. Ciekawe, czy Gosia i Mariusz, czyli właściciele sklepu Krasnal, obejrzą dzisiejszy odcinek i ciekawe, czy im się ten pomysł spodoba. Jak myślisz?
No. Mhm, no i to tak.
Tak, zrobimy, zrobimy dzisiaj sklep Krasnal. Już mamy przygotowane tutaj pomieszczenie w Toca Boca. I słuchajcie, zrobimy też dwie super dziewczyny tutaj będą prowadziły ten sklep, które faktycznie ten sklep prowadzą. Czy lecimy?
Czyli Ola i Aneta, to co?
Tak, dawaj.
Dobra, to zaczynamy.
Zobaczymy sobie, jakie tutaj są najpierw pomieszczenia.
Zobaczmy, ile mamy pomieszczeń. Mamy cztery pomieszczenia. Wydaje mi się, że one nam spokojnie wystarczą.
Aha.
I wiesz co?
No, tutaj może być sala zabaw. O.
O, mamy też pomysł, że w naszym sklepie Krasnal, który zrobimy tutaj, będzie sala zabaw, więc może to jakaś będzie inspiracja. Słuchajcie, a tutaj łazienka chyba, bo też jest potrzebna.
Może najpierw kas... No, może łazienka.
To co, lecimy?
Tak, lecimy.
No to go.
Da, może najpierw y, to, to przywitają nas Olka i Aneta. Co?
Tylko może ściany byśmy jeszcze porobiły, dobra?
Ej. Dobra.
Na początku zróbmy wszystkie ściany i wszystkie podłogi. I to będzie super pomysł.
Mi się, mi się podobają przecież.
Nie, sklep Krasnal musi być kolorowy, nie zostawiamy tych, które tutaj są.
Ech. Różowy jeden.
Dobra, a podłogę od razu zrób ładną.
Czerwony dwa.
Zrób podłogę ładną, a tapetę daj jakąś kolorową.
Zielony.
Dobra, wybieramy tapetkę.
Samochodziki.
Jej, w jakie samochody tapeta, ale świetna. Tu chyba będzie jakaś sala zabaw.
No może tu będzie lotnik.
A niebieski zostawiamy? Zostawiamy takie ściany w jednym kolorze, czy tapety robimy?
No.
Bo powiem Ci, że te...
No może tapety.
No, bo te ściany w jednym kolorze to tak powiem Ci, że średnio.
Ananasy?
Może być ananas.
Nie, mi się nie podoba.
Nie? To coś... Wiewiórki?
Wiewiórki, wiewiórki, wiewiórki.
Pierwszy raz widzę tą tapetę.
A ja nie.
Dobra.
Może ptaszki?
Matka, ale tu będzie kolorowo. Rany Julek. A łazienka zostaje, czy co? A zobacz, a to, a te, a te, a te.
Właśnie
Wybierz te płytki.
też chciałam właśnie te budki.
No dajesz. Ekstra są.
Piękne.
Dobra, a podłogi?
Podłoga, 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 zdrowie doda.
Jakieś fajne? Jakieś fajne podłogi?
Podłoga, zdrowie.
Nie, ta nie pasuje tutaj.
Nie.
Nie, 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 nie. Kamienna nie.
Troszkę nie.
Nie, w życiu.
Mm.
Do tego niebieskiego?
No może, albo to.
No. O, już lepiej.
No dobra.
Teraz w łazience jakieś.
Może weźmiemy tak.
Może być i różowa.
No dobra.
Teraz co mamy? Pokoje.
No może.
Pokoje zabaw i sklep.
E, co ja mi się wzięło?
Jakie tutaj podłogi? Tu jakieś muszą być pasujące do tych wiewiórek. Oj, tak mi za mocno. A pokaż o to jeszcze. O kurczę, na grubo. A może same takie po prostu jedno... O, to lepiej, tak? I jeszcze tutaj w sali zabaw.
No. Tutaj mi się chce o to.
O kurczę, ten sklep będzie tak kolorowy, że nie wiem, czy Gosia i Mariusz to zniosą.
Mi też mi się chce.
Dobra.
Haha. Dobra, chciałam sobie zobaczyć, jakie są
To najpierw co robimy? Które pomieszczenie na, na początek?
mm, kasjerki.
Myślisz? Kasjerki.
To może tutaj będzie.
Czyli, czyli stanowisko kasjerskie trzeba zrobić, ale pamiętaj też, pamiętaj też, że przy stanowisku kasjerskim też, jeżeli robisz w takim dużym pomieszczeniu, to tutaj też sklep robi, robimy w takim razie.
No. Nie. Mhm. Chciałabym jakieś takie pasujące.
Może różowe.
Oj, no dobry to pomysł, bo są takie, są właśnie takie.
No. Tylko wiesz co, przesuńmy to trochę, bo ja bym tutaj jednak zrobiła też inne jeszcze rzeczy, jakieś półki czy coś, bo tutaj zrobimy też...
No tutaj może pół.
Ale jedno chyba starczy, czy, czy nie? Czy dwa robimy?
No może dwie, no właśnie.
Dobra, sklep Krasnal jest super zaopatrzony, jest wielki, więc robimy dla Anety i Oli.
<gasps> Przecież tam są cukiereczki!
O, właśnie!
Gdzie to były?
Cukiereczki.
A, wiem już, gdzie to były.
Robimy cukiereczki.
Zabawka. Zabaweczka, zabawki, zabawki.
Wow!
E.
Ale nie, bo nie będzie ich widać. A przed la ladą, gdybyś tak postawiła, przed ladą. Przed. Nie, to nie będzie tak pasowało. To nie, to nie wygląda ładnie. Może jakoś tak, ale nie wiem. Dobra, zostawmy to na razie, ale później się zastanowimy, Mela, bo to tak średnio.
No tak, dobrze, tak.
A na ladzie co, co mają dziewczyny na ladzie?
E. No właśnie nie.
Komputery, kasy, no bo trzeba jakoś skasować tych klientów.
Aha. Y skasować jakby kasowali klientów.
Kasowali. Kasują! Nie ma nas. I nie ma.
Oj.
I już jesteśmy.
O nie, podusię wzięłam. Nie chciałam podusi, chciałam tu.
Gdzie są komputery? Pana komputer.
O kurde, ale to jakieś... Nie, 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 w życiu.
Nie.
Usuń go. To jest za ciemne, Mela.
Jeden różowy?
Ale poczekaj, bo zobacz, jak krzywo stoi ta, ta lada. To musi być wszystko prosto.
Ja, może drugi nie, to może tylko różowy trzeba.
Tak, różowe tutaj będą pasowały, no. Teraz poczekaj, bo tutaj widziałam gdzieś takie małe, te małe takie do czytania kart.
Może jakiś zegar.
O, są. To też potrzebne jest dziewczynom, bo przecież jak to już ustaliłyśmy, kasują klientów. Dobra.
E, tak, tylko ja chciałam, wiesz co?
No.
To nie, to nie zegara.
Okej.
A! Ty to widź, pani.
Ale gdzie ty chcesz to postawić, Mela?
Nie wiem właśnie.
No ja też nie wiem.
Masz jakąś półkę. O, no. No, dajemy jakąś półkę, tylko gdzie mamy?
Żeby u dziewczyn grała muzyka, co?
No, bo gra, bo gra przecież. Może taki różowy?
No, dobra. Ta półka jest okej. Dobra, ej.
Dla ciebie, okej. Mi się nie podoba.
Dobra. No bo różowa, co nie?
Mhm.
Dobra, i co teraz robimy? Tutaj coś na podłodze jeszcze dajmy, albo jakiś kwiatek, albo coś, no.
To może ty.
To musi być sklep, albo jakieś zabawki już, no to musi być widać, że to jest super sklep, no.
Dywanik, jabłuszko, <laughs> dywan.
Tu będzie mega kolorowa.
Dobra, jeszcze weźmiemy może kwiatki jakieś. Światło. Na razie to bierzemy kwiatki. I jeszcze światło. Jak mogłam zapomnieć o świetle?
Dobra, to ja im zrobię pokój socjalny.
Może takie coś?
No, zostawmy to na razie.
No dobra, fajne.
To ja im zrobię, mogę zrobić im pokój socjalny z łazienką?
Dobrze.
Chodź, teraz dla Olci i dla Nety musimy zrobić fajny pokoik, gdzie mogą odpocząć. Ale poczekajcie, no pokój z łazienką. Kurde.
Nie, bo łazienka jest oddzielnie.
No właśnie, łazienka jest oddzielnie, to jak my to teraz zrobimy? Dobra, socjala nie będzie, postawimy kanapę gdzieś do odpoczywania.
A nie mogę, proszę, ej, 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 proszę jajko.
Dlaczego jajko?
No bo ja lubię jajko.
Ale to ja robię ten pokój.
Ale ja też chcę jajko.
Dobra, zostaw, okej. Już po...
Coś ode mnie też daj. Bo ja też ci dam dużo różowego, a ty mi nic. Nie dałeś niebieskiego.
Dobra, zrobimy im pre...
Rozumiesz?
zrobimy im ładną łazienkę, bo z tej łazienki też będą chyba klienci korzystali, więc to musi być ładna łazienka.
Jajko jest lepsze. Może jakieś lustro ładne. O no właśnie, piękne lusterko.
Dobra. Chyba tam też w tym, w tej łazience u nich była, był prysznic, co?
E, taki właśnie tam jak był.
A tutaj byśmy postawiły taką szybę i tutaj zrobiły prysz-, kawałek prysznica.
No.
Albo inaczej, poczekaj, poczekaj, a jakby tak zrobił, że tu będzie prysznic, o. Ale nie, no wtedy nie postawię lustra, o nie.
No to nie postaw lustra.
To tutaj wezmę. Tutaj postawimy jakiś prysznic. Prysznic musi być. Ale kurde, no nie przyczepię go teraz. O nie.
No to weź, czekaj, czekaj. We, weź te.
Co robimy?
Nie, czekaj.
Dobra, lecimy dalej. Teraz by się jakiś chodniczek przydał.
W łazience, wiesz, że w łazience są do sprzątania rzeczy.
Wszystko wiem. O, ten miś to może będzie na duży ten. Ale czekajcie, żeby też dziewczyny miały ładnie w łazience. Postawimy im taki, o, dywanik.
Dywan.
I co teraz im postawimy? One chyba...
No do sprzątania te rzeczy, jak, jak ja mówiłam.
Tak, ale tutaj to będzie to brzydko już wyglądało, więc one gdzieś sobie będą schowane po prostu.
No, no,
Postawimy, tutaj weźmiemy im, powiesimy jakiegoś kwiata.
no ale lewituje ci ten kwiat.
No właśnie widzę, on nie chce się przyczepić. Niedobry jest.
Mm, dawać kwiatki!
Dobra, zostawmy, zostawmy na razie tą łazienkę. Teraz tak, gdzie sklep i gdzie sala zabaw?
Sala zabaw tutaj, bo tutaj zobacz jaka tapeta, taka dziecinna bardziej.
Dobra.
Samochodziki.
Nie wiem, czy Ola i Aneta będą tutaj zadowolone z naszej łazienki. A jak myślisz?
E, to z twojej łazienki, a nie mojej.
No właśnie, różowej. Ale może im się spodoba, co? Ale klienci też mają być zadowoleni, bo klienci też korzystają z tej łazienki, więc...
No, dawaj.
Jakie te... O, dawaj, zrobimy.
Nie pajęczyny, proszę.
Ej, to, to jest śmieszne. Zróbmy im pajęczyny na ścianach,
Ja bym jej nie zrobiła.
żeby wyglądało tak halloweenowo.
O, boję się sztuczki?
<laughs> Dobra, śmieszne to jest. Będziemy w razie co coś poprawiać na koniec. Dobra, robimy dalej. Ty, ty rób sklep. Nie, ty zrób salę zabaw, a ja sklep.
Dobra, właśnie chciałam salę zabaw, bo ty się może byś nie znała na sali zabaw.
No to rób. Hello Kitty.
Hello Kitty, Hello Kitty!
No i co teraz?
Dzieciaki wszystkie lubią Hello Kitty. Czekaj, bo chciałam coś od siebie, bo widziałam.
Oh my god! Ej, serio, ale odlot.
Oh my god, moja sala zabaw.
W sumie taka sala zabaw w, w tym sklepie dziecięcym jest spoko, bo rodzice sobie wybierają, chociaż to zwykle dzieci wy-, wybierają, ale tam zawsze mogą sobie. Wow.
Idź tu może tymi...
Oj, to będzie chyba najlepszy sklep.
Trampolina.
Wow. To będzie chyba najlepszy sklep.
Już się cieszę! Z tego sklepu może takie... No idź. O, tutaj, może tak. O, to, to, dobrze.
Ej, fajnie.
No, a dzieci mają fajnie, <laughs> że mogą się bawić.
Światełka bym jeszcze dała.
No ja też. I kwiatki. Może jakieś takie.
Ale takie co, gdzie one będą stały? Nie.
Nie wiem.
Nie, to światełka daj po prostu.
No dobra, dobra, światło, światło, światła.
Światełka daj. Jakieś takie kolorowe dla dzieci fajne. A zejdź jeszcze dalej i zobacz, Mela, co jest...
Ale chcę też chmurkę tą.
No dobrze, ale jeszcze bym trochę tak popatrzyła, nie brała od razu z góry wszystko. Jak leci. O, fajne są te LEDowe.
Ale ja nie z tych lodowych.
Nie, zmieść się.
Nie, to już się nie zmieści.
A fajnie to jest. Chyba moja szala żaba. <laughs> Szala żaba.
No i to koniec już?
No.
Skończone?
Skończą.
Dobra, to teraz robimy sklep. Teraz się zastanawiam, czy nie wzięłyśmy za małego tego mieszkania. Dobra, zobaczmy jakie... O Jezu, jakie kolory.
Też wolałam.
Ta, ta, ta.
Te, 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 te półeczki, kochane łyżki.
Bo mały ten sklepik będzie. Dobra. I teraz co kładziemy? Zabaweczki.
No to dawaj jakieś inne zabawki.
Zobaczmy, co, co my tu mamy. Samochodziki.
Dawaj samochodziki.
O.
T-Racers.
O właśnie, to będą T-Racers.
Daj pana brokuła.
Poczekaj, poczekaj, Mela. Tu mamy jakieś fajne, kolorowe.
Może jakąś przytulankę.
O, tu mamy jakieś piórniczki. To też jest rok szkolny, więc piórniki się przydadzą.
Daj, daj może tego kotka.
Dobra. Zaraz.
Kotka, dawaj kotka.
Meluś, poczekaj, ja, ja wybieram markery. O, jeszcze jakiś zielony. A!
Kotka i pana brokuła miałaś jeszcze.
Dziewczynom się też przyda tutaj marker, ale...
Kotka i pana brokuła.
Meluś. O, jakie zabawki, o nie!
T-Racers. To jest cały czas.
Maskotki.
Czego maskotki? Nie jest przecież yy, tej, tym w Krasnalu maskotek.
No jak to nie ma? Przecież jest stanowisko z maskotkami.
No tak, ale po prostu nie troszkę.
Ej, zobaczcie, ile fajnych zabawek. Tu będzie tak fajnie. O, jeszcze obrazki, ale kurde.
Daj pana brokuła.
Ej, co to jest? Oto.
Lody.
A to jest jakaś... Co to jest? Do namalowania? Jakaś kolorowanka? Czy co? O, jaki...
No tak, to jest przecież kolorowanka.
Aha. Czekajcie, czekajcie.
Proszę, daj pana brokuła. Ja tak chcę pana brokuła.
Myszka.
No, nie, nie wystarczy dla pana brokuła. Nie jestem zadowolona.
Dobra, zobaczmy jeszcze.
No weź, daj pana brokuła, proszę.
Teraz dajemy jakieś małe... Tu mamy jakieś małe... Kom... A, taka szafa mała jest. Kurde, tutaj są wieszaki na ubrania, to już nie.
To nie fair, bo ty, jak ty mi rozkazujesz, to, to, to ja to robię. A jak, a jak ja ci rozkazuję, to ty mi tego nie robisz.
O nie, zobaczcie, tutaj będzie... Dobra, ale muszą być tak półki. Dobra, robimy następne.
E, da, da, dajesz, da, dajesz pana, y, wiesz, pana brokułka. No i tam mi się zadowolona jestem, kotka pana.
Melusia, ja tutaj muszę wszystkie zabawki zmieścić, które mamy, bo mamy ich tutaj tyle. Dobra, ten pistolet też. Tutaj weźmiemy jakąś gitarę, może ktoś będzie chciał sobie kupić. Jezu, ile tu jest kolorowego, ile tu jest zabawek teraz, wow.
Mela, grasz? Patrz, tego się nie da położyć.
Gram. Nie wiem.
Dziwne. A tu co mamy? Jakieś kredki?
Kredki.
Kredki. Tu mamy grzechotki. Ej, ale to będzie czadowy sklep. Z takimi... A to nie wiem, co to.
To, to jest do baniek.
O, do baniek. Bierzemy to. Dobra. Hello Kitty. Tutaj dla prawdziwych maniaków nożyczki. I jaka... I taśma może też może będzie.
To nie jesteśmy tylko ten. Jak to?
Centymetr.
No właśnie.
Ej, ale fajnie, co? A poczekaj, jeszcze mamy miejsce.
No.
Jeszcze mamy miejsce. <laughs> Nietoperze? Tak nie, też niech będę.
Oj, pana kotka.
O, jest. O.
Jeszcze może pana kotka, bo tam był.
Ale też pomyślałam, że jeszcze coś tutaj zrobimy. Poczekaj, tylko dosuńmy może te lady.
Ej, to był mój pokój.
Tak, Mela, wiem wszystko, tylko że jeszcze mamy za mało tutaj półek.
Jak to był mój pokój, to oddajesz mi.
Tu stawiasz jeszcze taką małą. Poczekaj, tylko coś Ci pokażę, o co mi chodzi. Co by fajnie wyglądało, bo tam, wiesz, za, za mało jeszcze jest. O, na przykład, o, tak na środek? Nie, to głupio wygląda.
A głupio.
Ale za mało mi cały czas tych zabawek.
Daj, daj, ja wiem, co zrobi się.
Coś jeszcze... Nie.
Chciało się tylko dziecko zabawić.
Kurde, tylko jak to wygląda? A może tak właśnie, wy, no wysuń te kasy do przodu. Nie. Patrz, zrób tak. Patrz, będzie miejsce przynajmniej.
Ty nie możesz teraz, jak to jest.
A. Wysuń te kasy do, do przodu. Zmień to pomieszczenie, bo mi się ono w ogóle nie, nie podoba. Jeszcze bardziej do przodu, to z tyłu postawimy jeszcze szafki. Dawaj je do przodu. O, dziewczyny sobie tutaj poradzą. O, dobra. I tutaj jeszcze szafki, tylko poczekaj. To nie wygląda ładnie.
Szafki i szafki i szafki.
I tu jeszcze jakiś regał byśmy postawiły.
Dlaczego tutaj są półki?
No bo to ty je tak rozlokowałaś.
Nie rozlokowałam.
No i co jeszcze? I byśmy jeszcze coś tam postawiły.
Nie zwalaj na mnie.
Wtedy może, będzie można je jeszcze...
Nie zwalaj zawsze na dziecko.
Nie w oknie, nie w oknie. Zobacz, co mogłaś zrobić. Wymianę. Dobra. I co, wkładamy tam do szafek coś?
No dawaj. Tylko musimy najpierw to.
To będzie taki magazyn na zabawki. O, i niech one będą otwarte, to będzie fajnie wyglądało.
Muzyczka zagra. Pana kotka, pana kotka, pana kotka. Kocham pana kotka. Lubię pana kotka, a ja tam go właśnie odrzuciłam. Mimo że pani trawkę.
To postaw może dwa, niech będzie ich więcej na sprzedaż.
Pani trawka. O.
Kotek z trawką. To może się źle skończyć.
Może być.
Dla tej półki. Co jeszcze bierzemy?
Mm.
O, cukierki teraz może postawisz na środku.
Ale są już dwa cukierki.
No i, a o, zobaczcie, ale automat z cukierkami. To by było to automat z cukierkami, albo no na te kulki takie.
Na tę gumę, o.
Ekstra. No. Co jeszcze?
Pani. O.
Powkładaj do szafek.
Tu.
Pan samochodzik, no.
Mm, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze?
No zapełniaj półeczki, dawaj, dawaj.
Właśnie ja nie wiem, co zapełnić.
A pokaż mi tutaj jeszcze, pokaż jeszcze tutaj. Bo lato się zbliża, to teraz może będą, wiem, że... O, tego nie da się włożyć do...
Hi, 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 bo to jest za duże.
Ale to możemy położyć gdzieś tutaj. Bo lato się teraz zbliża i takie rzeczy też są potrzebne.
Mm, co jeszcze, co jeszcze? No. Więc to jest pan pingwinek, powiem.
Dobra, Mela, dawaj, dawaj, dawaj.
Smoczek! O, smoczki.
Dawaj, da, dawaj, dawaj.
Smoczki, bo dzieci, bo dzieci się...
Zapełnij już tą szafkę i kończmy już to. To są grzechotki chyba, ale dobra, te też mogą być, no. Co jeszcze?
To są smoczki. Nie, tego nie można, nie można, bo to jest gra.
A to co to? Dobra, ekstra, ile mamy rzeczy. Ciekawe, czy Ola i Aneta będą zadowolone.
Mam nadzieję.
Musicie nam dać znać, czy Wam się taki sklep podoba.
O, krokodyl!
I czy się przenosicie do naszego sklepu w Toca Boca. Do naszego krasnala w Toca Boca.
Oj, po co gitara?
A co chciałaś?
A może wezmę piłeczkę? No.
O, piłeczka. I co?
Może nie topesz. O, no.
Przejdźmy teraz po tych pomieszczeniach i zobaczmy.
Szafki zamykam.
Nie no, fajnie jakby było otwarte, bo jednak żeby ludzie widzieli, co tam jest. To właśnie wtedy fajnie wygląda. Tutaj mamy pokój zabaw, ekstra, ale ja bym tu jeszcze dała jakieś piłki.
No, to sala za. A ja chcę coś tylko po...
Ja, ja wiem, co ty chcesz zrobić. Zrobisz Olę i Anetę, tylko poczekaj, weźmy jeszcze jakieś...
Nie.
Nie, piłkę chciałam.
Jeszcze... Wiesz, że dasz tą piłkę.
Poczekaj.
A to wiesz, że to była piłka. Dwie piłki!
Dobra, poczekaj jeszcze. Bo lu- dzieci lubią piłki. Dawaj jeszcze taką piłkę. Musi się dużo dziać.
To nie jest piłka, tylko to jest poduszka!
Dobra, robimy Olę i Anetę. Ola i Aneta.
Tak, zobaczcie to. Tylko ja chcę jedno, jedną rzecz. Zobacz.
Wow, to teraz weź jeszcze Olę i Anetę, wstaw tutaj. Nie, zostaw, no niech on sobie skacze, to już będzie chłopiec, który przyszedł. No, teraz Ola i Aneta.
Um, o,
Która to Ola i która to Aneta? Dwie najmilsze panie obsługujące. Kto to jest?
no bo to udało. Dobra, coś nie.
To, to jest jakaś pani, która tutaj kupuje. Teraz Ola i Anetę jeszcze wstaw i już, już kończymy to.
Mm.
To mi pasuje po dole. Tylko co ona ma na nogach?
No właśnie mi też. Nie wiem, jakieś buty, jakieś, nie wiem, co to jest za buty.
Dobra, to to będzie Ola.
Dobra, ym, wyszła z tych, z podwodnych światów.
Okej, Ola. Ola, wyszłaś z podwodnych światów. Pokaż tego chłopca jeszcze tutaj, bo on mi się podoba.
A, mi się nie podoba.
Dobra, i Aneta? Gdzie Aneta?
Um, właśnie teraz ja ją szukam, jak ją by pasowała.
Czekaj, pożyczę pani Magdzie Gessler okulary. Oli.
To jest Magda Gessler?
No tak, to jest Magda S.
Może to będzie Aneta? Nie, ja, ja bym zrobiła Anetę już. Ja już widzę Anetę. Aneta to będzie ta dziewczynka. Tak, i to będą dwie super obsługujące.
Nie. To jest Aneta. Pani patrzcie.
Pani listonosz to Aneta.
No tak, no ładnie wygląda.
Pokaż to. Ten chłopiec cały czas skacze, okej, czyli to będzie pani jakaś kupująca, która będzie się tutaj... Ej, fajny ten sklep, ta sala zabaw mi się tutaj mega podoba. Czekaj, bo to Hello Kitty trzeba przesunąć.
Mi też. Najbardziej mi ta sala zabaw.
Tylko widzę, że Ola ma jakąś tutaj słabą minę, więc Ola i Aneta się cieszą, że tu są. Dzieci też się cieszą, wszyscy się cieszą. Wszyscy się cieszą, jest tutaj ekstra super.
<laughs>
Bo w naszym sklepie jest najlepiej. No Ola te, te płetwy, co, co na nogach ma, to są po prostu hardcorem. Tutaj mamy dużo...
No ale chcę Jelanek też sobie zobaczyć.
Zobaczcie, tu mamy dużo zabawek. O, ekstra. Dobra, napiszcie wam, napiszcie nam, jak wam się podoba ten odcinek. Czy sklep Krasnal wygląda tak jak sklep Krasnal w rzeczywistości?
Kocham tego sklepa.
Jest bardzo podobny. Zapraszamy oczywiście do sklepu Krasnal, a wy subskrybujcie nasz kanał, zostawiajcie kciuki w górę, komentujcie oczywiście i wpadajcie do wczorajszego konkursu z Hagi Wagi.
Zostaw się suby. Jak jest?
Trzymajcie się. Buźka, pa!
Pa!